Ja mam dzisiaj bezdomny mode.
Takie dzisiaj dziewczynki są tutaj. I patrzcie, kto jeszcze.
Taki, takie, takie, takie dwie laseczki i taki kurwa mężczyzna.
I taki chłop.
I taki kurw.
Taki to kuku.
I taki kurw chłop.
Dobra, to witamy się, czy co?
Ale mamy te głowy gładkie, taka Ada. I mamy, mamy takie małe główki.
Ale już dochodzisz? Co ty robisz?
Zmęczyłam się tym krzykiem.
Dobra.
Dobra, trzy, dwa, jeden. Siemano!
Siemano! Witajcie w kolejnym challenge'u. To jest generalnie mój kanał.
Ej, to jest mój kanał.
Nie, to jest widać mój kanał.
To jest mój kanał.
Bita śmietanka.
Witajcie w challenge'u Bita Śmietana, sponsored by Bakoma.
Bita śmietanka. Bita śmie... Bita śmietanka. Bita śmietanka.
Będziemy, będziemy w tym momencie zadawać sobie pytania.
Bakoma, Bakoma.
Kto pierwszy odpowie, jest ok, ale osoba, która druga odpowie, dostaje bitą śmietaną w gębę. Czy cieszycie się?
Jest.
Czy cieszycie się, że w końcu nagrywamy taki challenge?
Tak, znowu coś obleśnego dla...
Czy znowu będziemy brudni?
I będziemy się napierdzielać i będziemy za zjedzenie będzie.
I się drzeć, i będą mordy i
Zjedzenie.
Ja pierdl...
będziemy jeść.
No dobra. Jesteś.
Ach.
Zaczynamy!
Zaczynamy.
No to...
Bambor, musisz chyba sobie na rączki nałożyć.
Kto... Kto pierwszy?
No jakieś włosy ma.
Nie, nie, nie nakładamy, bo jeżeli dwie osoby odpowiedzą, to
Fuj.
No tak.
wtedy nic.
No ale to musi być tak od razu, no bo on słyszy już, że jedna nie odpowiada i jest bam!
To ja sobie, ja sobie nałożę, nałożę sobie na jedną w takim razie.
Aha, czyli tylko dla Ady.
Wstrząknij. Wstrząknij.
Mm.
Może tam trzeba ten coś odblokować.
Chyba tak. O.
Tylko nie rozwal. No.
Dobra, wystarczy.
A ja na koniec ją...
Mmm, jakie to musi być pyszne.
Ja na koniec ją zjem.
Ale ja jestem fit, więc ja nie jem takich rzeczy.
A możesz na drugą rękę sobie to wziąć?
Czemu?
Bo już mnie chcesz przywalić.
Nie no, w, w jednej musi być.
No albo tak, albo tak.
Jezu, boję się, boję się, boję się, boję się.
Dobra, no to zadawaj pytanie.
Dobra. Mm, hmm, jakie by tu pytanie? Okej. Okay. Jak nazywał się pierwszy kierunek moich studiów?
Pytaj go!
Ochrona środowiska!
O kurde!
A...
O fuck!
Oczy jej to zrobił! Zdejmij jej to z oka!
Z oczu mi trochę to zdejmij.
Jezu.
Ja umiem to robić i wsadził jej w oczy.
No ale miała nie dostać. O, jaka piękna.
Jezu, czy ty widzisz?
Ale nic mi się nie stanie, jak mi wpadnie do oka?
Nie no, przecież to jesz.
Bo umrzesz.
Dobra, teraz Ada.
Ale dobra. W którym roku zrobiłam sobie tatuaż?
dwa tysiące dwanaście.
dwa tysiące dziesięć. dziewięć. osiem, jedenaście.
Nie, dwa tysiące dwanaście? To było po... Yy...
Po Japonii pierwszej.
Nie, nie. Trzynasty.
Sama nie zna odpowiedzi.
Jeden dziesiąty.
O.
Kurde, nikt nie zgadł.
A. Nic nikt nie zgadł? Kiedy robiłaś?
Jezu, jak poleciało.
Nie, nie wiem, kto zgadł.
A! Ada jak zwykle upośledzona nie umie grać w grę.
Dobra, to teraz ja.
Ja to jest taka maseczka trochę. Mm.
Jezu, jakie pyszne.
Na koniec będziemy jeść.
Mm. Mm.
Nie, nie mogę jeść. Dobra, uwaga. Jak nazywa się mój koń?
Nie wiem, nie wiem.
Pitagora! <laughs>
Ale ja nie znam takich pytań. Nazywa się mój koń. Chciałem powiedzieć tygrys, ale dobra.
Ten zjadł to!
No, no, no.
Ja mam to na ręku.
Dobra, teraz ja.
Wow. Ja będę czysta przez to.
Mm. Dobra, też znam takie trudne. Będziecie musiały pogłówkować troszeczkę. W jakim mieście się urodziłem?
No kurde, przecież to było.
To już było, ja nigdy nie pamiętam.
No było, no wiem.
W Kozienicach.
Tak!
<laughs>
Tylko nie po włosach walnął.
No bo ja biorę włos, a ty chowasz głowę. Znaczy ja biorę na twarz.
No bo...
Czekam, ci spada.
No bo... Może...
Zrób mnie Mikołaja.
Może dlatego, że mam nos?
Ja też mam nos.
Dobra, teraz Ada. Mamo, to jest obrzydliwe, nie! Nienawidzę tego YouTube'a.
Mm. Mm.
Kończę z tym kanałem. O.
No. Dlaczego na mnie od razu szykujesz?
Jak się...
Jakiej rasy chciałabym mieć psa?
Glablador!
A ja myślałem, że spaniel.
Glabra! Glab!
Właśnie gra brato.
Powiedziałam Glablador! No nie rób mi po włosach, cipo!
O, też nie, nie, nie na włosy, nie na włosy. Cipo! Cipo!
Panie!
Macie!
No i chciałeś też spanielka z takim włosem?
Nie.
Ej, chcę teraz na drugą połowę policzka.
No to dobra.
Teraz ja?
Yy, tak.
A ty już byłeś? A, byłeś. Jaką mam grupę krwi?
Yy, zero.
<laughs>
<laughs> Nawet nie wiedziałam to.
A no tak, ona ma zero, a ty masz A. Kurczę.
Ale jaki, jaki refleks.
No zawsze mam wrażenie, że Aniela ma wszystko takie samo jak ja.
Nie, grupę krwi mam lepszą.
A, coraz lepsza. Ej, ale ja to zjadam!
Nie. Jezu, on to zliczył jest mordy.
To zlatuje wam z twarzy.
Dobra, Barty, teraz ty.
O.
Ja się już nastawię może policzkiem drugim.
Mm. Czekajcie, bo mi troszeczkę wpada w oko i przestaję widzieć.
O nie, to pokaż.
To zdejmij sobie trochę.
Tak w sensie...
No to masz w kąciku.
Weź Adami wyjmij.
Gdzie?
Tylko...
O Boże!
<laughs>
Ej, ale to oko mi zaczyna boleć.
O Jezu, Aniela, ratuj go!
O matko! Idź sobie przemyj może.
Czekaj, muszę sobie... Nie, tym sobie wytrę.
O kurwa,
No ten koc i tak jest wie... Muszę sobie przemyć.
To jeszcze gorzej zaczęło go szczypać. Świetny challenge!
Jak, jak to bita śmietana?
Świetni ludzie!
Jak bita śmietana może, przepraszam bardzo, ten...
Dzięki! No, trochę cukier mu wleciał do oka.
Kurczę, wzrok, wzrok stracił.
Wzrok.
Wzrok.
Masz czerwone oko.
Świetny, świetny ten YouTube.
No wiem, że mam czerwone oko.
Świetna, świetna ta praca jest.
Ma czerwone
Świetnie. Mhm.
Ciężka, ciężka.
oko!
Ej, chyba, chyba zaczniemy wam kazać płacić za nas oglądanie.
Ciężka praca youtubera.
Bo to jest niebezpieczne.
A teraz ty.
Teraz ja. Weź mi to wyteguj. Um, więcej, więcej, koleżanko.
Nie.
Tak.
No, to leci wszędzie, co ty robisz?
Ta w twarz rzuca, Boże mój dom biedny.
Jeszcze kiedyś to byśmy się tutaj walili tą śmietaną po głowach dla wyświetleń.
Jeszcze nie skończyliśmy challenge'u.
Na pewno nie.
Nie mów, nie mów hop, póki nie podskoczysz. Dobra, poczekajcie, pytanie moje. Na jakiej ulicy mieszkam w Radomiu?
Jezu.
Prosta, spokojna.
Nie.
Jakaś klonowa, jesionowa.
Nie.
Jedwabista.
Już powinniście na pewno to znacie, bo widzieliście to w milionach dokumentów.
Jessica Parker.
Jessica. Warszawska.
Tadeusz, Tadeuszki.
Coś związane z leczeniem.
Radomska. Szpitalna.
Medyczna.
Tak! O, wsadził jej w oko, a miał nie wsadzać w oko.
O pierdzie.
Poczekaj. Jezu!
Jezu.
<laughs> Nie.
Jezu. Ej, nie, nie ruszajcie tego, bo wy to sobie wcie, wcier...
Nie mogę wyjąć z oka. Wyszło z oka?
Tak.
Wetrzecie sobie to bardziej.
Chyba nie.
Ona wygląda jak kwas.
<laughs> Quasi, bo... Ej, może teraz ty sobie się umyć.
Mama.
Ale bo, bo im bardziej tak robicie, ja tak nie robiłam.
No wiem. Czy mam ci... Widzisz?
Weź otwórz normalnie to oko.
Mama. Nie chcę go otwierać, bo będzie szczypało.
Nie będzie.
Szczypie?
Nie.
A.
Mm.
To ci nie weszło do środka. No dobra, to teraz... Yy...
Ja.
Ale poczekaj, bo to jeszcze muszę kolejny.
Zaraz będzie... Nie rób, ja też mam coś. Jezu, to jest mle. O, i teraz tak, i teraz tak z gęby będzie.
<laughs> O! Z zwróciła na siebie uwagę. Zróbmy tak z gęby!
O, wpadło mi! Wpadło mi do cycku.
A, ej, zróbmy tak z gęby ostatnie, że musimy wziąć do buzi tak wypluć sobie na twarz.
Chyba się zżygam na pewno.
Zróbmy tak, to będzie śmieszne.
Szybko, bo oko mi zaczyna szczypać.
Mm, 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 mm. Jak miał na imię mój pierwszy chłopak?
Gregi.
Nie, Krzysiek Kacemirow.
O, a skąd ja mam takie rzeczy wiedzieć? To jest niesprawiedliwe!
O, o Jezu! Do nosa!
Do nosa i wleciało.
Hmm, jaka maseczka. O, ja sobie, słuchajcie, robię maseczkę. Yy, zdrowie. O Jezu, fu!
W nosie! W nosie!
Miała!
Ja sobie robię maseczkę, słuchajcie, maseczka dobra.
Ej, nie mogę oddychać przez tą dziurkę.
Maseczka dobra na wszystko.
Nie mogę oddychać przez tą dziurkę.
Jezu, umrą, umrą. Umrą po challenge'u. Umarli na challenge'u.
Dobra.
Macie zadawać pytanie, jak zaczęliście mnie znać.
Trzy.
Zaczęliście mnie znać.
No, bum, bum, tralala.
O której wczoraj poszłam spać?
Jedenastej.
Pierwszej w nocy.
O której?
Kurwa. O dwunastej.
Hmm.
Jasne, sama sobie teraz powiedziałem.
<laughs>
Jezu, on ma maseczkę z bitej śmietany. Zaraz dostaniesz uczulenie na to, nie wcieraj sobie tego w gębę.
Nie no, nie, nie,
Dobra, chyba już.
Wyglądam jak gejsza.
jeszcze ja i Ada.
Jak gejsza.
Nie, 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 chyba już nie.
Tak, nie, jeszcze...
Od ciebie się zaczęło.
Nie, zaczęło się... Nieważne. Jeszcze ja i Ada.
Chcesz jeszcze trochę podostawać po gębce?
Jeszcze ja i Ada, dobra, więc...
Nie, ej, gluta zaraz tak dostarczam.
Um, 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 um. W którym roku wprowadziłem się e, do waszego mieszkania w Warszawie?
dwa tysiące dwanaście!
dwa tysiące dziewięć. Ej, ja zgadłam?
Tak, dwa tysiące dziewiąty.
Matko, ja strzeliłam w ogóle.
Miałem dziewiętnaście lat. Po, po liceum od razu. Dobra, Ada, ty i kończymy.
To ja teraz ja z gęby to zrobię.
Dobra, zrobisz z gębę.
Jak to z gęby będziesz fukała na nas?
Nie, tak na górze jak taki ptak daje ci jedzenie. Ptak małym, małym ptaszkiem.
Ja mam to zjeść od niej z gęby?
Nie no, tak ona ci wypluje na twarz.
Eee...
Jak to wypluje na twarz?
Ale jak mam to zrobić? Jak mam to powiedzieć? Jak...
Na razie, na razie powiedz i potem wyplujesz.
W kim się kochałam z Władcy Pierścieni?
Prawda!
Kurczę, za szybko. Nie wiem, czy musiałem powiedzieć Tolkien, ale nie muszę...
O, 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 o.
Kurwa. Nie muszę... Mać! Wow. Tym miłym akcentem.
Jezu,
Tym miłym akcentem kończymy!
co on robi?
No! Zostawcie łapki w górę! I pa! Piszcie jakieś hardkorowe challenge nam. Macie mi robi.
Jak ty na niego splunęłaś, jak jakiś ptak by się rozwalił.
No.
Gębą.
Ja pierdolę.
Nie!
Trzydziestolatkowie.
No.